Siemaneczko widzowie, ja jestem oczywiście Woj3ex, jak zawsze. No i co, witam was na kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj kariera Parmą oczywiście. Yy, mamy pierwszy listopad. I teraz jeszcze tylko pytanie, bo ja nie wiem, czy wysłałem skauta. Szybciutko lecimy do sztabu. Tak, dobra. Chyba zostali wysłani. Dokładnie tak. Eee... No i co? Czeka nas teraz mecz z Empoli. A tutaj jakieś prognozy są, nie są obiecujące. Eee... Michaela. Proszę bardzo, panie Michaela Valentin. No i jak na razie sobie tyle zostawimy. Ok. Myślę, że nie potrzebujemy brać udziału w tej konferencji. No i mam nadzieję, że uda się nam wygrać. Tylko pytanie, ja bym tego Medinę jednak wziął do pierwszej jedenastki. No i co, może Herculano wystawimy sobie w pierwszym składzie. Herculano myślę, że zagra. Damy Herculano i damy mu po prostu zagrać. No, mają Bentekę w pierwszym składzie Empoli. I przegrywamy, widzowie, dwa do jednego. Benteke strzela bramkę, a my przegrywamy. No niestety, brak transferów wychodzi. No bo tak szczerze, my mając ponad sto milionów, nie zrobiliśmy praktycznie żadnego transferu. No ale w Lidze Europy mamy pierwsze miejsce obecnie. No i jesteśmy coraz bliżej wyeliminowania United. No ale teraz już zagramy normalnym składem. Mam nadzieję, że uda się wygrać. Dokładnie trzy do zera. Dwega z dubletem. Prawie miał hat-tricka, ale nie strzelił yy, karnego. No i mamy szóste miejsce. A tutaj w zadaniach mamy yy, mamy, mamy, mamy kwalifikacje po prostu do e, europejskich rozgrywek. E, ale może uda się nam, widzowie, wygrać Ligę Europy, co by było fajnym osiągnięciem. No i tutaj myślę, że nie będziemy zmieniać tego składu. Nie mamy zbytnio też e, takiej rotacji. No i myślę, że z takim Torino uda nam się szybko wygrać. dwa jeden. Najważniejsze, że jest wygrana. No i mam nadzieję, że za chwilkę wygramy też z Cremonese. E, mamy oczywiście listopad. Tak jak to już mówiłem wam wcześniej. No i co? W styczniu na pewno jakieś, e, jakieś wzmocnienia będą. Cagliari przegrało z Salernitaną. E, a my sobie jeszcze zobaczmy dokładnie, jak wygląda. Aha, fajnie. Okej, działa. Już widzowie, myślałem, że to nie działa. Uff. Byśmy musieli od nowa. Ej, widzowie, Milan jest za nami jeden punkt. Mamy więcej od nich. A tutaj Napoli, jak w realnym życiu, tak radzą. Eee, tutaj sobie można powiedzieć, że wyśmienicie. Mają trzydzieści jeden punktów. Jedna porażka, tylko jeden remis, a tak to te same zwycięstwa. Eee, no i co? Ale ważniejsze. No i a widzowie, dzisiaj kolejny mecz z United. Ale myślę, że nie będziemy sobie go grać. Albo zagramy. Zobaczymy. Jest tutaj, są tutaj ważniejsze mecze, jak na przykład mecz z Lazio. No, ale teraz symulujemy sobie szybko to spotkanie. trzy do zera, proszę bardzo. No i co, Michaila? Nie wiem, czy chyba jedną bramkę zdobył. Teraz mi sobie naprawdę nie wiem. No a United ma trzecie miejsce. My już praktycznie mamy awans. Yy, musiałoby tylko H J K tutaj zremisować, myślę. I awans mamy pewny. Z pierwszego miejsca nawet. No i co, widzowie? Jeszcze sobie zerknijmy w kalendarz. Hmm. Oczywiście sto sześć milionów w budżecie. No i co? Zobaczmy sobie kalendarz. No i mamy tutaj mecz przykładowo z Napoli. E, mamy również mecz z Bergamo, czy też z Lazio. No i tutaj już e, kolejny odcinek oczywiście.
No i już jest też wyznaczony termin spotkania pucharowego. No i co, zobaczmy sobie. Mm, zobaczmy sobie jeszcze nasz, tutaj naszą oczywiście tabelę, bo musimy chcę sprawdzić po prostu, czy, czy Lazio, czy też Bergamo są e, od nas wyżej. Lazio i Bergamo są od nas niżej, więc ja widzowie myślę, o, proszę bardzo, Ronaldo znów w United. Ja myślę, że tutaj szybka symulacja odda. Coś tak czuję i źle czułem. Eee, powinien być remis, bo Ronaldo nie ma w United. Proste, proste. No niestety przegrywamy teraz cztery do dwóch i to u siebie. No ale co, ja myślę, że teraz czekają na nas ważniejsze mecze, przykładowo z Napoli, z którym sobie zagramy. No a teraz oczywiście przesymulujemy sobie spotkanie z Lazio. Lazio Rzym oczywiście. No i Wilfred Gnonto już wyleczył kontuzję, ale myślę, że jeszcze nie będziemy ryzykować i w tym spotkaniu z Lazio on nie wystąpi. No i teraz sobie szybciutko tutaj um, znajdziemy. Wow, milion osiemset, proszę bardzo. No i... A ja widzowie was jeszcze zapraszam na drugi kanał, gdzie w, prawdopodobnie w poniedziałek będzie odcinek. E, oczywiście nie ucierpi to na daily. E, jakby ktoś się zastanawiał, to daily na tym nie ucierpi. No a co? Teraz robimy sobie szybką symulację. E, zobaczmy jak tam Gnonto. Ej, on dostał downgrade'a? On chyba downgrade'a dostał. On miał chyba siedemdziesiąt pięć albo sześć. No okej, szybka symulacja i wygrywamy, proszę bardzo, Miretti Benrau. E, super to wygląda. No i mam nadzieję, że tak będziemy dalej wygrywać. No ale teraz, widzowie, czeka nas mecz z Napoli. A my umacniamy się w tej tabeli Premier, Premier League, tak? E, to nie ta kariera, oczywiście. No i umacniamy się w tabeli Serie A. Mamy dziesięć punktów straty do Napoli. Może ta przewaga stopnieć do siedmiu punktów.
No i mam nadzieję, że uda się nam to spotkanie wygrać. Oczywiście widzowie możemy zrobić najlepsze akcje. No i nie wiem. Dawno tego w sumie nie robiliśmy, więc zrobimy sobie najlepsze akcje w tym meczu, w tym odcinku oczywiście. Gramy z liderem. Eee, no i co? Mam nadzieję, że wygramy to spotkanie i nie będzie jakiejś większej wtopy. Napoli ma już indywidualny rajd. Tutaj Kobaut został, <laughs> tak to byłby spalony. Chyba. No i Napoli kontra. Widzowie. Kontra Napoli. A jak nie Napoli, to będzie zimno. Nieważne. I okej. Czy my teraz mamy tutaj indywidualny rajd? Dokładnie tak. To jesteśmy my. E, jakby to powiedzieć, Parmiańczycy? Dobra, ja podam do Vegi i Vega gol. Taki, tak trochę ham po chamsku, no ale co, wygrywamy. A to jest tutaj najważniejsze. I jeszcze mamy rzut karny. Yy, strzela Vega. Nie wiem, czy nie lepiej, żeby strzelił to Casadei albo Benedyczak. Ale zobaczmy. Nie. Benedyczak ma pięćdziesiąt osiem karnych, a Casadei pięćdziesiąt cztery. Ale to szybko tutaj idzie. Ale myślę, że Vega zdobędzie bramkę. Bramkarz rzucił się tam, gdzie ja chciałem strzelać. Ale jednak strzeliłem sobie w drugą stronę. No i Vega z dubletem. A Napoli idzie z kontrą. Proszę bardzo. Napoli kontra. No to jest właśnie ta nasza forma. Ehm, no jest ona jakaś najlepsza. Potrafimy przegrać z United cztery dwa. Ale ja myślę, że i tak jest dobrze, widzowie. Jesteśmy blisko wyeliminowania United. Tylko H J K musi zremisować się chyba z nimi. Zobaczymy teraz sobie tą tabelę. Oczywiście. A my mamy teraz rzut wolny. No i co? Ja chyba się pokuszę o strzał. No bo w sumie czemu nie? Uderzymy sobie, nie wiem czy nie za lekko. A. Troszeczkę za bardzo szła podkręcona, ale wygrywamy dwa do zera z Napoli. No i co? Ehm, przegraliśmy w tym odcinku tylko dwa razy i to raz tylko w Serie A.
I był to pierwszy mecz tego odcinka. Warto też podkreślić. A H J K musi tylko zremisować z United. A United <laughs> wtedy wypadnie aż do Ligi Konferencji. No a teraz zobaczmy, czy my sobie w ogóle z F C Basel poradzimy. Eee, czy będziemy musieli, czy będziemy musieli walczyć w Lidze Konferencji Europy. Ale myślę, że tutaj na spokojnie będą trzy punkty. Dokładnie. Trzy punkty, trzy bramki, nawet odpalił się Kamara, e, który dawno bramki żadnej chyba nie strzelił. Nie wiem, czy on w ogóle za mojej kadencji strzelił jakąkolwiek bramkę. A my, widzowie, jesteśmy w lidze liderem tabeli. Wygląda to naprawdę pięknie i zobaczmy. No, można było się tego spodziewać, że United wygra to spotkanie. No i zaczekamy. Wow! Braga wyeliminowała Ajax. Zobaczmy sobie w sumie te całe grupy. Atletico w ogóle grało w tym, w Lidze Europy. No i tutaj Midland wyeliminował Freiburg. Fiorentina Genk, czy tam Gent. Spurs Feyenoord. Nicea z Arsenalem wychodzą z grupy, więc my możemy za chwilkę sobie przeanalizujemy, na jakie drużyny możemy trafić. Frankfurt Sporting, um, oczywiście my oraz United i Sevilla Trabzonspor. Czyli możemy trafić na Trabzonspor, możemy trafić na Sporting, możemy trafić na Arsenal, czego byśmy chyba nie chcieli. Możemy trafić na Feyenoord, możemy trafić na Gent, na Midland i na Bragę. No więc myślę, że Braga, Midland, Gent i myślę, że Trabzonspor są do ogrania i są w naszym zasięgu. No ale reszta drużyn tak niezbyt. A jeszcze zobaczmy sobie, jak wygląda jak wygląda oczywiście Liga Mistrzów. Z pierwszego miejsca wychodzi Napoli, nie przegrywając żadnego meczu, i Bayern na miejscu trzecim. Nieźle to wygląda. Barcelona również nie przegrała meczu. I Dynamo Zagrzeb wychodzi kosztem Bergamo i Olympique Lyon.
Milan oczywiście z pierwszego miejsca, Liverpool z pierwszego, Borussia z drugiego, Real również wychodzi, nie przegrywając meczu. P S G, ale oni mieli dwa remisy, a taki Real, Napoli czy Barcelona nie przegrali. Wygrali pięć meczów, zremisowali jeden. City, Villarreal. No i West Ham również nie przegrał meczu, a w tej grupie była Legia Warszawa i mają aż siedemnaście straconych goli. cztery jeden przegrali z Betisem, trzy zero z Juventusem, dwa zero z West Hamem dwa razy, trzy zero z Juventusem i trzy jeden z Betisem. Czyli w sumie można powiedzieć, że największy oklep dostali chyba od Juventusu. Chociaż cztery bramki stracili z Betisem. W sumie tych bramek stracili siedem? Chyba siedem, jak to przeliczę. Eee... No ciekawie to wygląda. No ale teraz... Aha, właśnie, jeszcze możemy trafić na drużynę z trzeciego miejsca. Chyba. Z trzeciego miejsca Ligi, oczywiście, e, Mistrzów. E, tak teraz sobie przypomniałem. No i co? Zagramy sobie jeszcze mecz z Cagliari. Już tak nie przedłużając, prognozy nie są obiecujące w dalszym ciągu. Benrau tutaj się nam rozwija. Już osiemdziesiąt overalla, prawie siedemdziesiąt dziewięć dokładnie. Zobaczmy, czy on ma jakiś tutaj jeszcze... Nie. To jest jego najlepszy plan rozwojowy. No ale tutaj Casadei wygląda naprawdę cudownie. Zobaczmy, czy on nie ma jakiegoś szybszego punktu, punktu rozwojowego, planu, planu rozwojowego. Tak sobie to będziemy nazywać w tej karierze, ogólnie w karierze. No i tutaj będzie on miał rozwinięte przyspieszenie i podania. Świetny to jest skrzydłowy, naprawdę. Taki diamencik to coś pięknego. No ale teraz... O, Scalvini się również rozwinął do siedemdziesięciu ośmiu punktów overalla. No ale co? Myślę, że Cagliari to jest łatwe zwycięstwo. Jak przegramy, to kończy się odcinek.
No tak. No tak, widzowie. No tak. No, widzowie, nie wyszło nam z nimi. Nie pokonaliśmy ich. A, już będą chyba grupy wylosowane, proszę państwa. E, czy są już grupy wylosowane? Jeszcze chyba nie ma. Ja sobie przez przypadek trening włączyłem. E, oczywiście już jutro prawdopodobnie będzie odcinek z kariery Mariusza Świerka. A teraz gramy z Bergamo. To już musimy wygrać. Jak nie wygramy... Nie no. Dołek formy, dołek formy, widzowie. Dołek formy. No i gramy teraz z Salernitaną. My mamy szóste miejsce, więc wracamy na stare śmieci. Niestety Milan nas prześcignął. No i co? Gramy szybko z nimi. Wygrywamy w końcu. No i co? Mamy wyjście z grupy. Już w, za dwa odcinki lub w przyszłym odcinku e, zobaczymy, z kim zagramy. Szybko sobie zerknijmy na to. No i co? Dwa, cztery, w sumie cztery przegrane w tym odcinku. No ale myślę, że jest w porządku. Na przyszły odcinek mamy mecz z Juventusem. Rewanż będzie z Empoli czy też Lazio. Zagramy mecz pucharowy. No i jeszcze nie ma wylosowanych grup Ligi Europy, znaczy pojedynków jednej szesnastej. A ja chyba wiem, dlaczego nie ma. Ehm. No a tutaj Felix Ruiz chce już iść do podstawowej jedenastki, więc sobie go oczywiście weźmiemy. Jest to świetny talent. W sumie tego Lorenzo Ex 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 Esposito weźmiemy sobie... Zobacz, zobacz, czy go weźmiemy. W sumie jest teraz okno transferowe, więc mógłby zostać wypożyczony.
No, a my mamy piąte miejsce. Udało nam się przegonić A C Milan. Eee, no, a oczywiście teraz będzie chyba ta runda wstępna cała, a my w niej udziału przecież nie bierzemy. Dokładnie tak. Teraz jest runda wstępna. Ale tutaj jest mecz. Widzowie. Ale tutaj jest mecz. Bayern United. Wow. Widzowie, naprawdę ciekawie. Więc co? Jeden rywal taki mocniejszy odpadnie. No a z United chyba... Nie wiem, czy to też tak działa, że dopiero w finale się możemy spotkać, czy nie. Jakoś tak nie zagłębiałem się nigdy w to. No, ale tutaj mamy Arsenal, P S V. Też świetny pojedynek. Eee, Sporting Fenerbahce, Milan, Porto, Gent, Betis, Trabzonspor, Bruges. No więc tutaj myślę, że Feyenoord wygra, wygra myślę, że Bayern. Chociaż nie wiadomo, jak wygląda ich skład. Oczywiście tutaj myślę, że Arsenal wygra Bergamo, Sporting Porto, yy, Betis oraz Trabzonspor. Albo Bruges, chyba Bruges wygra. No i więc tutaj już nie będzie takich słabych przeciwników. No ale to widzowie, oczywiście zapraszam was na już kolejny odcinek. A wtedy dowiecie się, z kim zagramy w Lidze Europy. No i co? Ja wam dziękuję za ten odcinek. Widzimy się oczywiście już jutro. E, godzinę wam dokładnie. Czy godzinę? No subskrybujcie kanał, żeby wiedzieć, kiedy będzie odcinek nowy. No i co? Ja wam oczywiście dziękuję. Trzymajcie się. Do usłyszenia i siemaneczko.